Ze mną zwycięski Patryk Nikel na gali MMA Attack 5, siemanko.
Cześć, witam wszystkich.
Powiedz już, jakie masz pierwsze odczucie na temat twojego pojedynku z Krychą po trzech rundach? Ciężkich chyba rundach, co?
W zasadzie no nie były ciężkie te rundy. Nie spodziewałem się takiej dyspozycji ze strony Krystiana. Myślałem, że to się szybciej skończy. Jak widzimy, wytrwał do końca. Ja też wytrwałem do końca, żeby mu nie ujmując, ani nic z tych rzeczy. Chciałbym podziękować organizatorowi za możliwość walki na takiej gali kolejny raz. No i się czuję.
Nie wiem w ogóle, czy widziałeś, bo pewnie się rozgrzebałeś, ale zawodnik Hunter w oktagonie pozdrowił organizatora gali w bardzo nieładny sposób. Nie wiem, czy zauważyłeś, widziałeś?
Nie, nie widziałem tego, nie będę komentował, no nie moja sprawa, tak?
Dobra, ale powiem ci, byłeś ogromnym faworytem. Szczerze, nawet ja obstawiłem na ciebie, więc cieszę się, że wygrałeś. Ale myślałem, że się przejedziesz po Krystianie, ale trzeba przyznać, Krycha odrobił zadanie, jak na frika pokazał się świetnie.
Nie chciałem wjeżdżać od razu. Chciałem, żeby ta walka, żebym się nie wypompował po prostu, jak przy każdej mojej innej walce, że wjeżdżam od razu. No i jak widać, zrobiłem to, nie wjechałem, nie wypompowałem się. Gdybym wjechał od razu, to myślę, że w drugiej rundzie kolejny raz nie miałbym tlenu, tak?
Dobra, powiedz mi, ile czasu potrzebujesz na kolejną walkę i przygotowanie, żeby wyjść do oktagonu?
Widzimy się za miesiąc.
Na Bytomiu?
Za tydzień jadę na... Tak. No a za tydzień zawody BJJ.
A, startujesz, bo ty jesteś ogólnie stójkowiczem.
Też
Ja pamiętam twój knockout, nie pamiętam na kim, ale na ostatnim Silesianie, jak high kickiem znokautowałeś swojego przeciwnika. Naprawdę robiło to wrażenie.
na gali VIP to było.
O, na VIP.
Zawodnik ten wziął też walkę tydzień przed, więc no chciałbym mu za to podziękować. Nie bał się, wziął tą walkę. No udało się go znokautować, no i tyle. No.
A ostatniej walce przegrałeś, z tego co pamiętam. Powiedz mi, co tam zabrakło, czego tam zabrakło?
Tlenu tam zabrakło i myślę, że gdyby był tlen, wyszłaby ta walka lepiej. No liczę w jakiejś tam przyszłości, liczę na rewanż z Albertem.
Przygotowujesz się oczywiście teraz pod BJJ. Czy jakaś walka w MMA cię na przykład interesuje w przyszłości?
W przyszłości tak, ale nie w tym roku jeszcze.
Dobra. Ogólnie co ty sądzisz o połączeniu tych dwóch światów, tych freakowych i tego sportu na dzisiejszej gali?
No uczestniczyłem w tym. Fajna opcja, ale myślę, że niech sportowcy zostaną sportowcami, a friki frikami.
Jak w ogóle ocenisz twoich kibiców i twój sektor? Bo jak na razie chyba miałeś największą grupę fanów.
No jak zawsze, no, są ze mną, oceniam ich bardzo dobrze, ja jestem zawsze z nimi, no i dziękuję im, nie?
Daj mi jeszcze swój typ na walkę wieczoru Zadyma Hadaś, bo z Hadasiem jesteście z jednym, no tutaj lokalni kolegami pewnie jesteście.
Hadaś w drugiej rundzie knockout.
Dobra, będziemy kończyć, bo jeszcze teraz właśnie wychodzi chyba młody Magikal strollowany. To daje jeszcze taki luźny typ na tą walkę. Nie wiem, czy znasz obu panów, czym się zajmują i tak dalej.
No, strollowany raczej wygra, nie? Te kilogramy zrobią robotę.
Dobra, ci dziękuję za fajną walkę, dziękuję za zielone oczko na kuponie i widzimy się za miesiąc.